Dzień dobry, dzień dobry. Mamy koniec roku, a koniec roku to jest czas, kiedy otwieramy nabory do naszego programu mentoringowego Konkretna w biznesie. No i dzisiaj chcemy Ci opowiedzieć, jak zmienia się ten nasz program i dlaczego zmieniamy ten program po raz kolejny, co będzie charakteryzować tą edycję i kogo zapraszamy do programu Konkretna w biznesie 100 tysięcy co 100 dni.
Cześć. Tak, właśnie będziemy mówiły o tym, dlaczego też Konkretna ewoluuje i co w związku z tym z naszymi programami, właśnie ze współpracą z nami, jak to wszystko się układa. I może zacznijmy od początku, właśnie dlaczego nowa odsłona tego programu, dlaczego 100 tysięcy co 100 dni w tym momencie jest czymś, do czego będziemy Cię zapraszały.
Dokładnie tak. Więc ten program Konkretna w biznesie, misją takiego programu i tego połączenia się mojego z Kasią było zawsze to, żeby dać taką nową jakość dla klientek naszych, które już obsługiwałyśmy indywidualnie lub grupowo i chciałyśmy dać w jakiś sposób taką kontynuację na kolejny etap. Taka była misja naszego połączenia się, żeby dać jeszcze taką właśnie taką nową jakość. No i to już jest kolejna edycja, to już tak naprawdę kolejny rok, kiedy razem pracujemy i ten czas spowodował, że my jako prowadzące, ale też właścicielki swoich własnych biznesów rozwinęłyśmy się znacznie. Kamień milowy to jest po prostu mało powiedziane. Absolutnie zmiana, jeżeli chodzi o strukturę naszego biznesu, nasz mindset, sposób pracy i chcemy to po prostu pokazywać w tym programie. Chcemy też pokazywać to, jakie zmiany przeszłyśmy w własnych biznesach i jak umiemy teraz jeszcze pomagać na kolejnych poziomach. Więc ten program Konkretna w biznesie jest tak naprawdę wypadkową tego, jak my się zmieniamy, jak my się rozwijamy. To jest taki program, gdzie my chcemy czuć challenge, gdzie my chcemy czuć taki poziom, że trzeba właśnie znowu bardzo jakby tutaj te neurony zmużdżać, znowu trzeba się bardzo, bardzo challenge'ować i właśnie absolutnie chcemy czuć ten taki poziom zaawansowanego biznesu, do którego same doszłyśmy, stosując różnego rodzaju taktyki i strategie, o których mówimy. Więc przede wszystkim my się zmieniłyśmy i chcemy to pokazać w nowej ofercie, w nowej odsłonie, ponieważ to jest bardzo, bardzo, bardzo rozwojowe dla dwóch stron, tak? Tak naprawdę.
Tak, my jesteśmy też podekscytowane właśnie taką możliwością pracy z klientkami, które są już na tym kolejnym etapie prowadzenia biznesu, właśnie na takim, na którym my przed chwileczką też byłyśmy, więc znamy te wyzwania jak najlepiej i właśnie mamy najświeższe i takie najnowsze nasze sposoby na rozwiązywanie właśnie czy to biznesowych wyzwań, czy na spełnianie takich naszych wewnętrznych pragnień, że chciałabym zrobić czy osiągnąć X, Y, M, X, Y, Z. To jest też troszeczkę tak, że właśnie nasze biznesy rosną z roku na rok i też powiedzieliśmy sobie z Moniką o tym, że chcemy, żeby tak Konkretna, jak ogólnie projekt biznesowy również właśnie był takim odzwierciedleniem tego, jak te nasze biznesy rosną rok do roku. I program 100 tysięcy co 100 dni powstał właśnie dlatego, żeby pokazać Ci, że możesz w bardzo taki stabilny sposób rozwijać swój biznes, przygotować się tak naprawdę na to, żeby nie zarabiać tylko na kampaniach sprzedażowych raz na jakiś czas, ale żeby stworzyć taki system, w którym masz stały dopływ nowych potencjalnych klientów, masz stały dopływ nowych płacących klientów i jesteś właśnie w stanie tutaj generować z taką większą lekkością te 100 tysięcy co 100 dni. I mówimy o tym 100 tysięcy co 100 dni, ale tak naprawdę chcemy Ci pokazać system, w którym będziesz mogła na początku sobie właśnie ustawić wszystkie rzeczy, a tak naprawdę właśnie później już na stałe generować te pieniądze i rozwijać swój biznes właśnie razem z nami, razem z naszym wsparciem, bo wiemy, że nasze taktyki działają bardzo dobrze.
Dokładnie, bardzo dobrze działają i też przez ten czas, kiedy współpracujemy i ten rok, ten rok, który teraz kończymy, był też również bardzo dla nas intensywny biznesowo i naprawdę wielokrotnie ja dziękowałam, że mam Ciebie i że jesteśmy w tym razem i że możemy zderzyć te pomysły i że mogę się poradzić technicznie, merytorycznie, mentalnie, jeżeli chodzi o skalowanie i tak naprawdę robienie znowu kolejnego pułapu i znowu pewnej takiej pionierskiej rzeczy. I mówię tu o tym, że prawdopodobnie wiele osób, które to przesłucha, pomyśli sobie, ja takiego miejsca nie mam, ja nie mam takich osób, gdzie ja mogę zderzyć swoje pomysły, gdzie ja mogę opowiedzieć o pragnieniu, słuchaj, 50 tysięcy to już mi nie wystarcza, ja chcę mieć 100 osób na program, ja chcę mieć ich 70, nie interesuje mnie 70 osób na webinarze, ani 100, ja chcę mieć 1000 osób zapisanych.
Prawdopodobnie dużo osób pomyśli sobie, tak, chcę takiego miejsca i prawdopodobnie dużo osób ma taki problem jak my w tym roku, gdzie my też szukałyśmy mentorów i mentorek na zasadzie właśnie pomóż mi o kolejny level, pomóż mi o kolejny level i co się okazuje, że na polskim rynku wcale nie jest o to łatwo, tak? I jeżeli tak, jak uczymy się marketingu online, jakichś technicznych rzeczy podstawowych online, strategicznych, podstawowych rzeczy online, jeszcze tego typu rzeczy są, szczególnie te marketingowe, to biznesowe, zaawansowane, nie ma takich programów, gdzie można byłoby też połączyć się. My też bardzo chętnie chciałybyśmy takie miejsce znaleźć. I my szukałyśmy aktywnie, tak? My sobie po prostu różne rzeczy polecałyśmy i to było na zasadzie, a nie ten kierunek, nie ten kierunek, zbyt amerykański, to się nie sprawdzi, to jest bardziej dla męskich biznesów, powiedzmy przemysłowych, to nie jest dla polskich biznesów edukacyjnych w takim fajnym vibe'ie. I to było dla nas też taki sygnał, hej, potrzebujemy takiego miejsca. I kobiety, które dawno już przekroczyły stabilne przychody na poziomie powiedzmy 10 tysięcy i więcej, naprawdę ciężko im jest znaleźć miejsce, gdzie będą miały dopasowane do siebie porady i ciężko im znaleźć jest miejsce, gdzie w jednej grupie są osoby, którym nie trzeba tłumaczyć, co to jest one time offer albo dlaczego warto jest robić webinar do prawie każdej kampanii, tak? Tylko takie osoby, które mówią, znajdź mi ten błąd, znajdź mi te kilka rzeczy, które mogę poprawić, bo ja naprawdę chcę mieć tą konwersję wyższą, tak? Bo na to teraz już zapracowałam i to jest okej, tak? Czyli to jest po prostu, tworzymy takie miejsce, gdzie wysokie zarobki, dość niestandardowe jak na polskie realia, to jest normalne. I że my chcemy w ten sposób właśnie funkcjonować, to jest normalne, tak? I że chcemy mówić o biznesie i o zarabianiu jako o czymś zupełnie normalnym, że te pragnienia są, żeby to rozwijać i żeby to tak naprawdę cały czas ulepszać. Więc stąd ten pomysł, że po prostu będziemy się teraz tym zajmować i to, co przechodziłyśmy w pocie czoła przez ostatni rok, pokażemy Ci po prostu w prostym procesie, czyli jak to zrobić we 6 miesięcy.
Tak, dokładnie. Tak zaplanowałyśmy też program tego, cały ten program, czyli te najbliższe 6 miesięcy, właśnie w taki sposób, żeby przejść od takich strategicznych działań, ale również po takie wykonawcze, to znaczy nie będziemy tylko myślały i zastanawiały się o jakichś takich big ideas, tylko też w tym programie z nami będziesz je od razu realizowała, bo tak ten program jest przemyślany, ponieważ dostaniesz od nas i zadania domowe, będziemy się spotykały na sesjach różnego rodzaju szkoleniowych, będziemy spotykały się na sesjach takich gorących krzesełkach, w których będziemy mogły odpowiedzieć Ci z naszej perspektywy, jak my byśmy rozwiązały konkretne wyzwanie czy konkretny problem. Właśnie po to, abyś miała takie wsparcie i strategiczne, i wykonawcze, kiedy będzie trzeba, podrzucimy Ci namiary do osób, które będą mogły Ci pomóc w stworzeniu tego, co chcesz stworzyć, czy w jakichś konkretnych technicznych rzeczach. Właśnie dlatego, abyś nie została tylko na tym etapie, w którym wymyślam sobie tę moją wspaniałą przyszłość, ale również, żeby od razu za nią szła taka zgodna z tym nowym wymyśleniem akcja i abyś podejmowała właśnie różnego rodzaju takie odważne decyzje, abyś właśnie działała i też w takim bezpiecznym środowisku przez te 6 najbliższych miesięcy testowała sobie poszczególne rozwiązania, aby wiedzieć, co w Twoim biznesie konkretnie zadziała, dlatego że też my nie mówimy o jakiejś jednej ścieżce, która jest jedyna i najlepsza dla wszystkich. Zawsze będziemy podawały jakieś kilka opcji, z których możesz skorzystać, po to, abyś Ty sama zdecydowała, za czym chcesz iść, co Cię woła, co może jest Tobie bliższe, na co może bardziej reagują Twoje klientki, tak abyś przez te 6 miesięcy właśnie znalazła te takie miejsca, te takie sweet spoty, że tak, to jest moje, to działa świetnie, biorę to, dokładam kolejną strategię, kolejną, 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 tak aby właśnie stworzyć sobie system, który generuje Ci te 100 tysięcy co 100 dni, abyś właśnie była taka i pewna siebie też w tym swoim biznesie, ale przede wszystkim też z odwagą i z takim zaufaniem wiedziała, co się wydarzy w tym moim biznesie w ciągu na przykład kolejnego kwartału, kolejnego pół roku, kolejnego roku, żeby nie było tak, że przychodzi początek miesiąca, a ty po prostu zastanawiasz się, ojej, co ja w tym tygodniu, w tym miesiącu, nie wiem, nie wiem, muszę zobaczyć. Tak, z nami będziesz miała pewność, że idziesz w dobrym kierunku i że rozwijasz ten biznes właśnie tak systematycznie. Prawdopodobnie to będą skoki kwantowe, natomiast będzie też taka stała podstawa do tego, żeby sobie nadpisywać kolejne swoje działania.
Tak, dokładnie tak. I czego będziemy się uczyć? Będziemy się uczyć warsztatowo, czyli będziemy też uczyć się tak naprawdę takiego systemu, żeby było możliwe to, że ty z lotu ptaka wiesz, kiedy masz taką aktywną sprzedaż podczas kampanii promocyjnych sprzedażowych, co u Ciebie idzie w automacie, który kurs, która oferta idzie w lejku, do czego prowadzą na przykład jakieś wstępne konsultacje, a do czego prowadzi stopka Twojego maila. Tak naprawdę to jest bardzo, bardzo ważne, bo to, co my widzimy i też same czasami wcześniej nie widziałyśmy u siebie, że jest bardzo dużo ofert u nas, które kurzą się na naszych wirtualnych dyskach, mogły być sprzedawane, ale na to nie ma objętości czasowej i mentalnej, żeby to wszystko naraz promować. A w sytuacji, kiedy ty masz to poukładane, część rzeczy idzie automatycznie, część rzeczy idzie aktywnie, wszystko idzie tak jakby na zakładki, ty masz przygotowane tak naprawdę sekwencje mailowe, które możesz puszczać kilka razy do tej samej listy i to jest naprawdę okej i to naprawdę sprzedaje, to wtedy dzieje się magic i nagle to, co generowało ci, nie wiem, 10 tysięcy, daje ci 30 bez większej pracy. To jest to wynagrodzenie za pracę. Więc o czym będzie ten program? Ten program będzie na pewno takim ekosystemie ofert ekspertki w sieci, co jest możliwe i co powinno być promowane, jakimi lead magnetami i jakie oferty powinny iść w jakim właśnie systemie, czy aktywnym, czy automatycznym. Będziemy też uczyć się układać kalendarz właśnie taki roczny, jakby na zakładkę, co kiedy idzie, kiedy jaki lead magnet jest wypuszczany przed ofertą flagową, a jaki idzie lead magnet, kiedy idzie do oferty automatycznej Evergreen. Będziemy uczyć się też różnego rodzaju delegowania jakby wirtualnemu zespołowi, graficzce, wirtualnej asystentce, asystentce technicznej, project managerce, tak? Jakby ty potrzebujesz też wiedzieć, co jest na rynku możliwe dla ciebie, kto może ciebie wspierać, odblokowywać twój czas i tak naprawdę generować dla ciebie bardzo dużo korzyści za tak naprawdę rozwiązania płacone za godzinę. I będziemy też się uczyć oszczędności dzięki zastosowaniu AI, który tak naprawdę jest w stanie też bardzo wiele godzin asystenckich pokryć i bardzo jest Ci w stanie pomagać. Więc tak naprawdę będziemy do tego podchodzić jak no biznesowo, czyli tak naprawdę jak bardzo dużo zyskać wsparcia, równocześnie myśląc też o oszczędnościach, bo prawdopodobnie jakby byłaś już w takiej sytuacji, że dużo delegowałaś i nagle okazywało się, że pracujesz tylko na delegowanie. My też to znamy, więc chcemy Ci też pokazać, jak my sobie to poukładałyśmy, że na delegowanie tak naprawdę bardzo mało nas kosztuje. Będziemy też po prostu się zajmować lejkami sprzedażowymi i tak naprawdę od A do Z, czyli od lead magnetu, od strony zapisu na lead magnet po ostatniego maila, więc bardzo, bardzo kompleksowo i będziemy szukać tak naprawdę pieniędzy, które zostawiasz na stole tylko dlatego, że nie masz czasu i nie masz też takiej przestrzeni mentalnej, żeby siąść i pomyśleć, jak to wszystko, to co robisz do tej pory stworzyłaś, poukładać fajny system, żeby wartość koszyka twojego klienta podnosić i podnosić cały, cały czas. Więc jakby to, co przygotowałyśmy, jest taką z naszej perspektywy totalną pigułą do zrobienia w pół roku, co będziesz mogła rok po roku powtarzać z jeszcze lepszymi efektami, jak będziesz miała to opanowane. No i są prace domowe, które będziemy sprawdzać. To jest coś niesamowitego.
Tak, przygotowałyśmy tak naprawdę w oparciu o wszystkie miesiące pracy w programie, czyli o te wszystkie miesiące, o których mówiła Monika. Każda z uczestniczek będzie miała do wykonania pracę domową właśnie w temacie danego miesiąca, po to, abyśmy też my miały pewność, że wiesz, co robisz i zauważamy takie sygnały w tym roku, że są programy, w których na przykład nie ma takiej dostępności mentorki, właśnie nie ma tego sprawdzenia, nie ma tego feedbacku na żywo, że robisz sobie rzeczy, ale tak naprawdę nigdy nie wiesz, czy to jest dobrze zrobione, albo czy to jest zrobione dobrze ze sztuką, albo czy idziesz w dobrym kierunku. I my wiemy, jak bardzo wartościowa jest praca też 1 na 1, ale też taka praca z feedbackiem, więc te zadania domowe są też naszym takim wkładem właśnie w to, że my się pochylamy też nad tym Twoim biznesem. Nie jesteś jedną z 50 osób w takim programie, tylko jesteś jedną z kilku osób, bo ten program ma też ograniczoną jakby ilość uczestniczek, właśnie po to, abyśmy mogły być blisko z Tobą w trakcie tej współpracy, a żebyśmy też przez te pół roku poznały Ciebie i ten Twój biznes. I właśnie dzięki tym pracom domowym nam to umożliwi. My będziemy mogły jakby wejść w głębiej, dać Ci taki spersonalizowany feedback, nagrać Ci feedback tak, abyś Ty mogła właśnie korzystać z tego i szybko wprowadzać te zmiany, ponieważ my jako te osoby z zewnątrz pewne rzeczy zauważymy szybciej, bo zawsze tak jest, że kiedy mówimy o swoim biznesie, jesteśmy bardzo często mało obiektywne i dopiero z zewnątrz osoba, która nie jest tak też emocjonalnie nastawiona do tego naszego biznesu, jest w stanie powiedzieć: ok, tutaj tą jedną rzecz zmień, tutaj coś zmień, tutaj to dodaj, tutaj odejmij, z tym się pożegnaj, tutaj powitaj coś nowego i wtedy ten biznes jest w stanie właśnie zaklikać szybko. I te zadania domowe, te prace domowe też właśnie sprawią, że dzięki temu będziesz Ty w stanie właśnie szybko widzieć rezultaty swoich działań, bo to nie będzie błądzenie po omacku, to będzie też taki nasz właśnie rzetelny feedback do Twoich materiałów, no ale wszystko właśnie będzie opierało się tutaj o taką zasadę pracy domowej, którą będziesz mogła do nas przesłać i właśnie skorzystać maksymalnie na tym, że my jesteśmy z Tobą w tym programie.
I to jest bardzo nasz duży wyróżnik i naprawdę, tak jak mówi Kasia, widzimy te sygnały na zasadzie napracowałam się, nie sprzedałam, a tak naprawdę to, czego zabrakło, to po prostu feedbacku trenera, feedbacku mentora, bo materiały bardzo często przygotowane są zbyt Niewystarczająco dobrze, o tak powiem. <laughs> Tak postaram się powiedzieć delikatnie, czyli po prostu tak jak potrafimy na ten moment, ale nie opisane językiem sprzedażowym, nie opisane językiem klienta, są po prostu przygotowane tak jak potrafimy i to tak naprawdę zwracamy na to uwagę i to poprawiamy i to jest coś, za co klientki tak naprawdę bardzo nam dziękują. I widzą ogromną wartość, bo nie muszą nad tym siedzieć same i się zastanawiać, co nie gra. Kiedy chodzi o skalowanie, to jest taki specyficzny moment w Twoim biznesie, bardzo, bardzo trudny, kiedy absolutnie wychodzisz spoza swojej głowy i Ty tak naprawdę chcesz sprzedawać do wielu. I te wiele osób potrzebuje dać Ci feedback. Potrzebuje dać Ci feedback grupa, czy to jest zrozumiałe i atrakcyjne, i potrzebuje dać Ci grupa też mentorki, żeby Ci powiedzieć, czy to jest wystarczająco napisane perswazyjnie, sprzedażowo i poprawnie. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. I jeżeli jakby masz za sobą pewne próby skalowania i do tej pory nie pracowałaś ani w grupie, ani z mentorem, właśnie byłaś sama, ewentualnie ze swoim zespołem, to prawdopodobnie wiesz, jakie to jest frustrujące, jak tak naprawdę nie wiesz, co napisać i zrobić, żeby to po prostu działało. Więc zapraszamy takie osoby, które czują wręcz ekscytację, że ktoś im pomoże wyskalować biznes na naście tysięcy złotych, tak naprawdę. To jest 100 tysięcy co 100 dni, to jest taka symbolika, bo tak naprawdę i taka brama otwarta do kolejnych kwot, bo to po prostu chodzi później o Twoją widoczność, o Twoją skalę, tak? Więc szukamy osób, które pomyślą sobie, ja już nie chcę sama, ja już nie chcę po omacku, ja już próbowałam, byłam Zosią Samosią i wiem, że jest ciężko. Ja chcę feedbacku, prowadzenia, ja chcę szybko robić swoje rzeczy naprawdę z pełną mocą i iść śmiało w ten biznes, bo już to, co robię, nie starcza mi albo finansowo, albo z poziomu ambicji po prostu mi nie starcza i to jest okej. Mamy taki claim na stronie, czyli to, co doprowadziło Cię do 10 tysięcy i tu wstaw to, ile zarabiasz, nie doprowadzi Cię do 30 tysięcy i tu wstaw to, ile pragniesz zarabiać. Po prostu nie da się tymi samymi metodami przejść przez te etapy, ale to, co Ci zaproponujemy, jest Ci w stanie doprowadzić do 100 tysięcy do 100 dni, a później nawet do 300 tysięcy do 100 dni i wyżej, oczywiście w zależności od tego, jak będziesz pracować i jak będziesz się pokazywać światu. Więc otwieramy naprawdę drzwi do programu, którego nie ma, do programu, który jest naprawdę wynikiem tego, jak my byśmy chciały, żeby nam pomagano. I chcemy w ten sposób też pomagać Tobie Przeskoczyć naprawdę taki, nazwijmy to naprawdę trudny element, jaki jest naprawdę skalowanie na kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, bo to po prostu wymaga pewnych umiejętności, ale też otwartej głowy na feedback. Jeżeli czujesz, że jesteś otwarta na feedback i naprawdę cieszysz się, że kurczę, fajnie, że te dziewczyny podejmują się takiego zadania, to po prostu dołącz do nas do programu, umów się na rozmowę.
Zachęcamy Cię do umówienia się na rozmowę taką wstępną o programie, w której jeszcze odpowiemy na Twoje ewentualne dodatkowe pytania, które będziesz miała i pokierujemy Cię właśnie z tym, czy to jest dobry program dla Ciebie na ten moment, no bo też jakby tutaj nie będziemy każdemu mówiły tak, przyjdź na program, tylko te osoby, które już są na tym etapie, będą mogły do tego programu dołączyć. Zachęcamy Cię gorąco właśnie do zapisania się na rozmowę. Masz jeszcze trochę czasu na to, żeby skorzystać z tej oferty. Kiedy zapełnimy grupę, to ta oferta zniknie i nie będzie można dołączyć już do tego programu.
Tak.
Konkretna w biznesie ma też to do siebie, że my otwieramy konkretną raz do roku, więc tak naprawdę jeśli chcesz działać, to to jest ten czas. Kolejna okazja będzie za rok, a za rok naprawdę może się zmienić w Twoim biznesie wszystko. Tak, już w pół roku, w te 6 miesięcy pracy z nami w programie, a potem masz jeszcze 6 kolejnych miesięcy, w których możesz sobie korzystać z naszych materiałów, korzystać z wszystkiego, co dla Ciebie przygotowałyśmy i jeszcze tak naprawdę przechodzić te kolejne cykle, żeby sobie jeszcze robić kolejne właśnie upgrade'y w swoim biznesie.
Tak.
Do tego oczywiście Cię zachęcamy i mamy nadzieję, że spotkamy się na rozmowie na żywo.
Tak, dokładnie tak. Jeżeli Twoim celem jest skalowanie, pokładanie biznesu tak, żeby działał jak dobrze naoliwiona maszyna, żeby naprawdę poczuć to, że masz to skalowanie, masz ten spokój, masz te stabilne przychody i wiesz, co robić na x miesięcy do przodu, bo masz to rozplanowane i jest to dla Ciebie proste tak naprawdę, bo masz materiały przygotowane, tak? Które możesz wielokrotnie użyć. Serdecznie zapraszamy Cię do tego, żebyś się zapisała na rozmowę, porozmawiamy z Tobą, doradzimy Ci, czy to jest dobry moment, czy to jest bardzo dobry moment, a może jeżeli nie, to też Ci o tym powiemy, tak? Bo my chcemy pracować z osobami też gotowymi na to, co przygotowałyśmy. No i nie możemy się doczekać, aż się poznamy na rozmowie. Także koniecznie, koniecznie zapisuj się i widzimy się już niedługo na rozmowie o programie. Ta rozmowa jest ważna, chcemy Ciebie poczuć, poznać, zobaczyć, czym się zajmujesz i naprawdę powiemy Ci, jak jest, jeżeli chodzi o ten program i jak możemy Ci w tym programie pomóc, jak ten program może Ci się zwrócić.
Zapraszamy serdecznie. Do zobaczenia.
Tak, dziękujemy.